Mam taki bardzo śmierdzący spray i spsikam nim świeczki, a później dam te świeczki do przetestowania mojej żonie. Ona oczywiście o niczym nie wie. Ten spray trafił się w mister Boxie, w którym były mega dziwne rzeczy, a film z tego macie na moim kanale. Śmierdziała cała paczka. Dorwałem te świeczki, o których teraz każdy mówi, więc robimy test zapachu, no i damy wam znać na Instagramie. Pierwszym zapachem będzie Fresh Cotton. Podobno są zarąbiste. To pachnie jak takie bardzo świeżutkie pranie.
Mm.
No i ty otwierasz drugą.
Mam to zrobić tak, jak ty robisz?
No tak, tylko pokaż.
Tak? Dobra.
Po... Mm.
Kolejnym zapachem jest Klaudia Drama.
I wąchamy.
Chmurka marzenia.
Zobaczymy jeszcze takie marzenie.
Ej, trochę jak bigos. Czuję ten zapach wszędzie. Bigos, zepsuty bigos.